Wyobraź sobie piłkarza, który w jednym sezonie strzela 35 bramek i zostaje królem strzelców swojej ligi. Jego wartość rynkowa niesamowicie rośnie, a topowe kluby Europy zaczynają się nim interesować. Wydaje się, że to będzie nowy napastnik z samego topu, ale kolejny sezon jest już dużo gorszy. Tak samo jest z kolejnym rokiem, kolejnym i jeszcze kolejnym. W historii piłki nożnej było wielu zawodników, którzy osiągali absolutnie elitarny poziom w jednym sezonie, po czym już nigdy nie byli w stanie choćby do niego nawiązać. Dziś jednak w piłce na okrągło przyjrzymy się historiom tych, którzy w swoim krótkim okresie na szczycie byli naprawdę niesamowici, ale później ich kariery potoczyły się nie do końca tak, jak powinny. Zapraszam więc na odcinek o największych piłkarzach jednego sezonu w historii. Kibice angielskiej piłki z pewnością mogą pamiętać hiszpańskiego napastnika o imieniu Michu. Chociaż kiedy był młody, nikt raczej nie traktował go jako wielkiego talentu, to mając 26 lat strzelił on 17 bramek dla Rayo Vallecano, po czym przeszedł do angielskiej Swansea. To właśnie tam w swoim pierwszym sezonie był absolutnie najlepszy. W swoim pierwszym meczu strzelił 2 gole i zaliczył asystę. Kolejnym strzelił i asystował, a później znów zdobył bramkę. Zakończył sezon z 22 golami oraz 5 asystami. Michu był gwiazdą Swansea i jednym z najlepszych napastników w Anglii. Chociaż wcześniej zupełnie nikt go nie znał, to z miejsca stał się bardzo gorącym nazwiskiem na rynku transferowym. Tylko że dla Hiszpana kolejny sezon nie był już absolutnie tym samym. W jego trakcie miał problemy z kolanem oraz z kostką, a kiedy wracał na boisko, nie pokazywał dobrej formy. Pod koniec kampanii, mimo że był do dyspozycji, trener w ogóle na niego nie stawiał. Michu zamknął sezon z 6 golami i 7 asystami. To był wynik dużo gorszy niż rok wcześniej. Kolejny rok spędził on na wypożyczeniu w Napoli, gdzie miał odzyskać formę, tylko że tam rozegrał zaledwie 6 meczów, zaliczając jedną asystę. Ponownie przytrafiła mu się kontuzja i w Swansea wiedzieli, że kiedy Michu wróci, nie będzie już z niego żadnego pożytku. Napastnik został więc oddany bez żalu do drużyny grającej w trzeciej lidze hiszpańskiej. Jego ostatni sezon w piłce to natomiast kampania 16-17 w Realu Oviedo, gdzie w drugiej lidze hiszpańskiej zdobył on jedną bramkę i miał jedną asystę w 27 spotkaniach. Jeżeli jednak uważacie, że to, czego dokonywał Michu w Anglii, nie było zbyt imponujące, to teraz przychodzi piłkarz, który w swoim prime był prawdziwą bestią. Ludzie mówili o tym Brazylijczyku, że obudził się w nim Ronaldo Nazario. Problem był tylko taki, że na jeden sezon. Mimo tego należy przyznać, że zanim Grafite przybył do Wolfsburga, miał naprawdę niezłą karierę w Brazylii. Przykładowo w 2004 roku zdobył 4 bramki i miał 10 asyst w lidze, a w 2006 za kwotę 3,5 miliona euro przeszedł do Ligi Francuskiej. Tam w swoim pierwszym pełnym sezonie zdobył 15 bramek i miał 5 asyst. Dokładnie wtedy niemiecki Wolfsburg postanowił go do siebie sprowadzić. Za 7,5 miliona euro Wilki pozyskały napastnika, który w pierwszej kampanii zdobył 12 goli i miał 6 asyst. Jeszcze wtedy mogło się wydawać, że będzie on po prostu średnim napastnikiem Bundesligi, ale kolejny rok przeszedł do historii. Grafite zdobył 28 bramek w lidze i miał 7 asyst. Do tego dorzucił jeszcze 7 goli i 3 asysty w innych rozgrywkach, a więc podsumowując, mamy do czynienia z 35 bramkami i 10 asystami, jeśli chodzi o cały sezon.
To był moment, kiedy Niemcy absolutnie oszalały na punkcie Grafite. Został on królem strzelców Bundesligi oraz wybrano go piłkarzem roku całej ligi, a do tego jego drużyna sięgnęła po mistrzostwo Niemiec. Tyle, że od tamtej pory w karierze Grafite coś zwolniło. Kolejny sezon to 18 bramek i 5 asyst, a następny 10 goli i 4 asysty. Szybko stało się jasne, że napastnik nie utrzyma takiej formy, jaką pokazał i że to była tylko chwilowa eksplozja. Zdając sobie z tego sprawę, Grafite postanowił opuścić Wolfsburg i przejść do bardzo atrakcyjnej finansowo ligi w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Strzelał tam naprawdę dużo bramek i był lokalną gwiazdą, ale do europejskiej piłki już nigdy nie wrócił. Później grał jeszcze w Brazylii, a karierę zakończył w 2017 roku. Zanim jednak Grafite dosłownie zjadł Bundesligę, w lidze holenderskiej inny Brazylijczyk absolutnie królował. Alfonso Alves to prawdopodobnie piłkarz, o którym niewielu dzisiaj pamięta. W rzeczywistości w swoim CV ma on tylko zdobycie Copa America, na którym wcale nie grał dużej roli, oraz tytuł króla strzelców Eredivisie. Oba te sukcesy święcił w 2007 roku, kiedy miał 26 lat. Był wtedy piłkarzem Heerenveen, które sezon zakończyło na szóstym miejscu w tabeli. On jednak w tamtym ligowym sezonie strzelił 34 bramki i miał 3 asysty, do czego dołożył jeszcze 3 gole w Pucharze UEFA. W Holandii w tamtym momencie żaden strzelec nie mógł z nim konkurować. Drugi w klasyfikacji Danny Koevermans strzelił tylko 22 bramki, czyli aż o 12 mniej. Alves był więc niekwestionowaną gwiazdą, a kiedy w połowie kolejnego sezonu w 8 spotkaniach zaliczył 11 trafień, sięgnęło po niego angielskie Middlesbrough. Tyle, że co tu dużo mówić, Brazylijczyk nie sprawdził się w Anglii. Kwota 17 milionów, za jaką przechodził do nowej drużyny, nie była raczej warta 13 bramek, które zdobył w ciągu półtorej roku. W połowie 2009 Alves był już zawodnikiem katarskiego Al-Sadd. Podobnie jak Grafite w Katarze strzelał wiele bramek, ale ze świata europejskiej piłki zniknął. Z kolei zawodnikiem, który w przeciwieństwie do Alvesa bardzo dobrze poradził sobie w Anglii, był Saido Berahino. To piłkarz, który pochodzi z Burundi i był wychowankiem angielskiego West Brom. Jego pierwszy pełny sezon to 9 goli i 1 asysta, ale kolejny rok był prawdziwą eksplozją talentu, który posiadał. W kampanii 14-15 Berahino strzelił 20 bramek i miał 6 asyst, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki. Miał wtedy 21 lat i był celem transferowym wielu topowych klubów. Na swoim koncie miał on bramki przeciwko United czy Liverpoolowi, a także dublet w przedostatnim meczu sezonu z mistrzowską Chelsea. Wydawało się, że to może być nowa gwiazda angielskiej piłki i skrzydłowy, któremu pisana jest wielka przyszłość. Sam Saido natomiast mocno zabiegał o transfer. Problem był jedynie taki, że klub nie za bardzo chciał go wypuścić. Kolejna kampania Berahino to tylko 7 goli i 0 asyst. Miał już dużo mniejszy wkład w grę drużyny i na początku kolejnego sezonu ani trochę nie był jej ważną postacią.
Wtedy w jego drużynie zdano sobie sprawę, że trzeba go sprzedać. Na początku 2017 roku Berahino trafił do Stoke City. Tam jednak przez 2 lata strzelił tylko 5 bramek, z czego ani razu nie wpisał się na listę strzelców w Premier League. W latach 2019-2021 był piłkarzem Ligi Belgijskiej. Później jego kariera to był już drastyczny upadek. W 2025 roku wartość Berahino spadła do 25 tysięcy euro. Gdyby teraz powiedzieć komuś, że wspólnie z Harrym Kane'em w 2015 roku był on jednym z najgorętszych nazwisk na angielskim rynku, wielu mogłoby nie uwierzyć, ale kiedyś tak właśnie było. Tymczasem przechodzimy do piłkarza, który swój najlepszy sezon w Premier League miał iście legendarny. Belgijski napastnik Christian Benteke rozpoczynał karierę w rodzimej lidze. W sezonie 11-12 strzelił 16 goli i miał 10 asyst, a następną kampanię rozpoczął od 8 bramek w 4 meczach. To właśnie w tamtym momencie sięgnęła po niego angielska Aston Villa. Kwota transferu wynosiła zaledwie 9 milionów euro. Benteke miał być po prostu solidnym zawodnikiem, który zagwarantuje od 10 do 15 bramek na sezon. Okazało się jednak, że już w swoim pierwszym sezonie w Anglii Christian całkowicie podbił ligę. W samej Premier League zdobył 19 bramek i miał 4 asysty, a do tego dołożył też 4 gole i 3 asysty w Pucharze Ligi. Na całym świecie słynne stały się jego niesamowite uderzenia głową. Benteke był prawdziwą ikoną, a z obrońcami robił naprawdę niesamowite rzeczy. Chociaż powiedzieć, że po tamtym sezonie jego kariera na topie się skończyła, to trochę niesprawiedliwe, to nie można zaprzeczyć, że Belg już nigdy nie nawiązał do tej dyspozycji. Jego kolejne lata w Aston Villa nie były złe. W drugim sezonie 10 goli i 2 asysty, a w kolejnym 15 goli i 3 asysty. Doszło nawet do tego, że w tamtym momencie Liverpool postanowił zapłacić za Benteke aż 45 milionów euro. W barwach The Reds Christian strzelił 10 bramek i zaliczył 6 asyst. Później trafił do Crystal Palace i tam grał aż 6 lat. W pierwszym sezonie 17 goli i 2 asysty, a później 3 kolejne słabe lata. W sezonie 20-21 Belg przekroczył jeszcze granicę 10 bramek w lidze, ale w 2022 opuścił Europę i odszedł do MLS. Tam w 2024 roku nawiązał jeszcze do swojej genialnej dyspozycji, zdobywając 23 bramki w lidze, dzięki czemu został królem strzelców, pokonując w tym wyścigu choćby Messiego czy Suareza. Tanguy Ndombele to natomiast zawodnik, który jako pomocnik totalnie zdominował ligę francuską. W barwach Olympique'u Lyon w sezonie 18-19, mając tylko 23 lata, był jednym z najlepszych piłkarzy drugiej linii w całej Francji. Mimo że jego liczby ze wszystkich rozgrywek, to znaczy 3 asysty i 8 goli, nie robiły jakiegoś wielkiego wrażenia, to biorąc pod uwagę, że grał on jako środkowy pomocnik defensywny, było to całkiem logiczne. Ndombele wyróżniał się jednak na boisku w wielu innych kwestiach. W końcu to, że jego wartość rynkowa w 2019 roku wynosiła 65 milionów euro, nie było przypadkiem. W 2019 za kwotę 62 milionów euro przeszedł on do Tottenhamu. Wydawał się być piłkarzem skrojonym idealnie pod ligę angielską, ale rzeczywisty pobyt Francuza w Anglii mocno rozczarował. W pierwszym roku miał dużo problemów z kontuzjami i dopiero w drugiej kampanii był jakkolwiek ważną częścią zespołu.
Niestety po wzroście jego znaczenia w drużynie przyszedł szybki jego spadek. W 2022 Ndombele wypożyczono do Olympique Lyon. Później był on wypożyczony w Napoli, a następnie w Galatasaray. W 2024 po tym okresie przeszedł on ostatecznie do francuskiego Nice. Jego kariera to spektakularny upadek i bardzo krótki sezon w prawdziwej czołówce. Podobnie historia ma się w przypadku Iworyjczyka Nicolasa Pepe. W kampanii 17-18 strzelił on 13 bramek i miał 5 asyst w lidze francuskiej. To jednak kolejny rok był jego prawdziwym primem, kiedy skrzydłowy był tak naprawdę jednym z najlepszych piłkarzy w lidze. W samych rozgrywkach ligowych zdobył on 22 bramki i zaliczył 11 asyst w 38 meczach. Jego wartość rynkowa nagle osiągnęła kosmiczny pułap 65 milionów euro i angielski Arsenal wyłożył na niego aż 80 milionów. Pepe jednak ani w barwach kanonierów, ani nigdy później nie nawiązał do tego niesamowitego poziomu. Jego pierwszy sezon na Emirates to 8 bramek i 10 asyst, a kolejny 16 goli i 5 asyst. Być może te liczby nie są tragiczne, ale na pewno nie były warte tak olbrzymich pieniędzy. Zresztą o tym, że Pepe nie sprawdził się w Arsenalu, a jego transfer był tylko stratą olbrzymich pieniędzy, najlepiej świadczy to, że odszedł on z klubu w 2023 roku i to za darmo. Kiedy opuścił Anglię po średnio udanym wypożyczeniu w Nice, grał rok w tureckim Trabzonsporze, a następnie trafił do Villarrealu. Antoni Modeste to jeden z najlepszych strzelców bramek, którzy nigdy nie zagrali w reprezentacji. Mając 21 lat, strzelił on 20 bramek w drugiej lidze francuskiej. W swoim kolejnym sezonie miał już 10 goli i 4 asysty w barwach Girondins Bordeaux, a 2 lata później strzelił 15 bramek i miał 3 asysty dla grającej w środku tabeli Bastii. Później Francuz grał w Hoffenheim, a następnie trafił do niemieckiego Köln. Kampania 16-17 była tą, w której 28-latek totalnie zszokował świat. W Bundeslidze stał się prawdziwą gwiazdą i w wyścigu o tytuł króla strzelców deptał po piętach samemu Lewandowskiemu. Zdobył 25 bramek i miał 2 asysty, a na jego rozkładzie był nawet Bayern Monachium. Po tym sezonie Antony podjął jednak decyzję, aby na rok przejść do Ligi Chińskiej. Chociaż w kampanii 21-22 strzelił imponujące 20 goli, to nie była to już raczej ta sama forma z jego prime'u. W każdym razie nie zmienia to faktu, że następną kampanię rozpoczął on w barwach Borussii Dortmund, do której trafił za 5 milionów euro. Z tym, że Francuz nie był wystarczająco dobry, aby grać tam w pierwszym składzie, więc odszedł po roku i od tamtej pory nie wrócił już do topowej piłki. Teraz natomiast pora na polski akcent w tym odcinku, ponieważ historia Krzysztofa Piątka to również jedna z tych, w której tylko jeden sezon piłkarza jest naprawdę genialny. Mimo że nazwanie Krzysztofa piłkarzem jednego sezonu może być lekką ujmą, bo przecież w kampanii 17-18 w Ekstraklasie zdobył 21 bramek, a w sezonie 24-25 strzelił we wszystkich rozgrywkach 31 razy, to z pewnością każdy zgodzi się w tym, że w sezonie 18-19 był jego prawdziwy prime. Piątek trafił wtedy do włoskiej Genoi i zaliczył tam niewyobrażalnie dobry początek. Dość powiedzieć, że w swoim pierwszym meczu dla tej drużyny strzelił 4 gole w Pucharze Włoch i to zaledwie w ciągu 60 minut. Z kolei pierwsze 8 spotkań ligowej kampanii to 10 goli Piątka.
Na półmetku sezonu miał 19 trafień i jego wartość rynkowa nagle z 4 milionów wystrzeliła do 40. W tamtym momencie ściągnął go AC Milan, który desperacko potrzebował napastnika i na samym początku absolutnie nie mógł być zawiedziony. Piątek w Milanie strzelił 11 bramek i miał 4 asysty. Strzelał Juventusowi, Romie, a także dwa razy Napoli czy Atalancie. W całej kampanii we Włoszech miał więc 30 goli i jedną asystę. Jego przyszłość zapowiadała się naprawdę doskonale, ale wtedy przyszedł nieoczekiwany zwrot akcji. W połowie sezonu Piątek miał 5 goli i jedną asystę. Wtedy Milan, dowiedziawszy się jeszcze o tym, że Zlatan Ibrahimowicz chce wrócić do Włoch, postanowił ściągnąć Szweda, a Piątkowi grzecznie podziękował. Krzysiek odszedł na wypożyczenie do niemieckiej Herthy Berlin. W kampanii 21-22 grał też w Fiorentinie, a rok później w Serie A, tyle że w Salernitanie. Polski napastnik odzyskał dopiero skuteczność, kiedy trafił do tureckiego Başakşehiru. Innym zawodnikiem, który przez rok był elitarnym strzelcem, a w innych latach swojej kariery nie potrafił osiągnąć tego poziomu, był Hiszpan Dani Güiza. W sezonie 2007-2008 strzelił on 29 bramek i zdobył 8 asyst, biorąc pod uwagę La Ligę i Puchar Króla, a jego genialna forma w hiszpańskiej czołówce zaowocowała tytułem Króla Strzelców. Biorąc pod uwagę, że wtedy w Barcelonie grali Messi czy Ronaldinho, a w Realu choćby Raul czy Higuain, było to niezwykłe osiągnięcie. Güiza miał wtedy 28 lat, a latem sięgnął po Mistrzostwo Europy z reprezentacją Hiszpanii. Po tym sukcesie postanowił jednak przejść do Ligi Tureckiej. Chociaż nie można powiedzieć, że grał tam całkowicie słabo, bo strzelał dużo bramek i zaliczał asysty, to jednak jego dyspozycja wyraźnie kontrastowała z tą, jaką czarował w barwach Majorki, kiedy zdobył te słynne 27 goli w lidze. W późniejszych latach kariery Güiza grał też w Getafe czy Cadiz, a następnie w klubach z niższych lig hiszpańskich. To jednak miłośnik piłki do takiego stopnia, że w wieku 45 lat nadal w nią gra profesjonalnie. Chociaż w tym momencie to już poziom półamatorski, to co by nie mówić, nie zakończył on jeszcze swojej kariery. W tym miejscu dajcie znać, jacy byli jeszcze inni piłkarze jednego sezonu, których tu nie wymieniliśmy. Jeżeli natomiast podobał Wam się ten film, polecam zobaczyć również ten, który właśnie wyświetla się na Waszym ekranie, o topowych piłkarzach, którzy nigdy nie grali w wielkim klubie. Trzymajcie się i do usłyszenia już za chwilę w Piłce na okrągło.